Joanna Młynek. O jednym bardzo smutnym Śmo. Czyta Maria Kubaszek. W pewnym miasteczku, ni to małym, ni dużym, ot takim, jakich wiele na świecie, ale na tyle magicznym, że nikt o nim nie słyszał aż do tej pory, mieszkał wesoły ród maleńkich ludzików. Każdy z nich, mimo wielu charakterystycznych cech, sobie tylko właściwych i słusznych, miał na imię Śmo. Mogłoby się wydawać, że wielu od razu zbuntowałoby się na taki stan rzeczy, a jednak nie. Wprost przeciwnie. Nikt nie poruszał kwestii tego samego imienia dla wszystkich. Nie kwękał i nie narzekał, że to uwłacza jego indywidualności, narusza prawa do inności i wyjątkowości tego Śmo czy tamtego. Każdy bowiem Śmo wiedział, że posiada swój własny i zupełnie nieprzeciętny talent, który odróżnia go od tłumu pozostałych, również na swój sposób utalentowanych Śmo. Na przykład Śmo z ulicy Koralikowej, tak ulice miały nazwy inne niż Śmo, ale ponieważ o ulicach nie można zbyt wiele powiedzieć, a i one same nie przemówią do nas we własnym imieniu, nadano im zupełnie bajkowe nazwy. No więc Śmo z ulicy Koralikowej doskonale znał się na kinematografii i to właśnie w jego domu w każdy piątkowy wieczór odbywał się seans filmowy z krótką prelekcją. Puszczano Wajdę, Kurosawę, Altmana, a czasem nawet coś zabawnego bez umoralniającej puenty, dla rozluźnienia intelektualnych skobli. Wszyscy się przy tym czegoś uczyli, gdyż i śmiech niekiedy może być nauką. I powiedział to ktoś mądry już bardzo dawno temu. Śmo z ulicy Diamentowej Góry strugał łódki z kory. Tak doskonałe w kształcie i napięciu papierowego żagla, że nic dla mieszkańców nie było większą atrakcją w ostatnim dniu słonecznych wakacji niż piknik nad brzegiem rzeki podczas zorganizowanych tam przez Śmo regat. Wspomnienie o każdej drobnej umiejętności tych nieprzeciętnych ludzików i spisanie ich, jakże ważnych dla rozwoju tej osobliwej społeczności czynów, to zadanie dla kronikarza, nie dla bajarza. Staram się jednak powiedzieć, że jakikolwiek problem nie zrodziłby się w twojej głowie, w miasteczku zawsze znajdzie się ktoś, kto pomoże ci go rozwiązać. I zrobi to ze szczególną troską i znawstwem.
Czy ty, posiadając rzadki i wspaniały dar, nie czułbyś się zupełnie szczęśliwy? Tak, w miasteczku, o którym mowa, wszyscy aż promienieli od blasku własnego szczęścia. Ale zaraz, zaraz, czy na pewno? No tak, przecież jest to bajeczka o jednym bardzo smutnym Śmo. A więc do dzieła. Opowiedzmy jego historię. Jeden bardzo smutny Śmo uważał się za wyjątkowego pechowca. Obserwując szczęście wszystkich wokół, z każdym dniem pochmurniał, burmuszył się, a jak nikt, zupełnie nikt nie patrzył, krył maleńką twarzyczkę w dłoniach i zaraz kap, kap. Przeźroczyste łzy kapały na poszewkę ulubionego Jasieczka. Wszyscy mają jakiś talent, a ja nie mam żadnego, powtarzał sobie z uporem. Nic nikomu po mnie, na nic się nie przydam. Już nawet babcia Śmo zaczęła zachodzić w głowę, w czym tkwi problem wnuka, który teraz prosił ją o dzierganie wyłącznie szarych sweterków i tak dużych, z długimi rękawami, żeby mógł się cały w nich schować i nie wychodzić przez długie, długie dni. W trosce o zdrowie psychiczne malca poradziła mu, by udał się do Śmo z ulicy Koralikowej i zasięgnął rady w sprawie rozwijania w sobie życiowej pasji. Śmo jednak od razu źle się do tego zabrał, twierdząc, że skoro Śmo z ulicy Koralikowej tak świetnie zna się na filmach, to i on może. Włączył telewizor i obejrzał film, by potem móc opowiedzieć o nim Śmo z ulicy Koralikowej z głębią myśli i krytycznym, mądrym spojrzeniem na różne zawarte w nim kwestie. Ale już po kilku minutach oglądania wydawało mu się, że mówienie o filmach wcale nie jest takie proste. Dialogi wydawały się niedobre, nuda, dłużyzna, a twarz aktora pustka, pustka. Śmo zupełnie załamał się swoją nieudolną interpretacją i gdy doszedł pod drzwi przy ulicy Koralikowej, płakał już na całego, mocząc łzami rękaw szarego swetra. Uspokój się, Śmo! Ostro zareagował starszy kolega. Płacz nic tu nie da. Pomyślmy racjonalnie. Co zrobić, byś poczuł się lepiej sam ze sobą? Powiedz mi proszę, dlaczego chciałeś być taki jak ja? Bo ty jesteś utalentowany, mądry. Jak coś powiesz, to wszyscy cię słuchają i bardzo szanują. Nikt nie obejrzy filmu, zanim nie upewni się, że ten nie znajduje się na twojej liście hitów kasowych. Ja zwykle siedzę w kącie i boję się cokolwiek powiedzieć. Język drętwieje mi w ustach, dłonie się pocą, strach się bać.
Czego się boisz, Śmo? Kompromitacji! Tego, co pomyślą sobie o mnie inni. Na przykład w zeszły piątek na seansie filmowym pojawili się eksperci w dziedzinie montażu. Zadawali pytania. Gdybym się pomylił w odpowiedzi, to co? No jak to co? Wstyd! Powiedzieliby, że jestem głupi. A co cię obchodzi, co oni o tobie powiedzą? To nieznajomi, których widzisz pierwszy i ostatni raz w życiu. Dziś są, a jutro już ich nie ma. Daj z tym spokój. Żyj dla siebie. Bądź ostoją i radością dla tych, których uwielbiasz ponad życie, którzy nie wyobrażają sobie dnia bez twojego towarzystwa, dla których twój uśmiech jest jak iskra słoneczna. Och, jakże się zirytowałem. Nie widzisz tego jeszcze, nie? To porządnie się nad tym zastanów i wróć za jakiś czas, to porozmawiamy. I na litość boską, zdejmij ten okropny sweter. Gdzie się podział ten niebieski z białym obłoczkiem, w którym wyglądałeś jak pierwszy dzień wiosny po mroźnej zimie? Śmo z ulicy Koralikowej rzeczywiście był trochę chłodny w obyciu, ale to dobry ludzik i intencje miał szczere. Tylko podejście mało pedagogiczne i motywujące. Ale to już przecież wiemy, nie każdy może być świetny we wszystkim. I nasz biedny, bardzo smutny Śmo nie mógł się przez ten władczy ton skupić na ważności wypowiedzianych przed chwilą słów. Posmutniał jeszcze bardziej, a w nocy prawie zapłakał na śmierć. Niedługo zabraknie czystych poszew, narzekała zatroskana babcia. Następnego ranka piękne słońce rozgrzewało nieboskłon, a biały gołąbek usiadł na parapecie okna w pokoju Śmo, którego, mimo wisielczego nastroju, stać było jeszcze na refleksję o pięknie otaczającego świata i harmonii życia wszystkich jego stworzeń. Postanowił dać sprawie drugą szansę i udać się po radę do Śmo z ulicy Diamentowej Góry. Z babcinej szuflady wyciągnął zabytkowy kozik po dziadku. Chwycił w rozedrgane rączęta kawałek kory, odłupanej z dębu przez żwawego dzięcioła i usiadł w cieniu nad rzeką, w skupieniu spoglądając na pracę mistrza. Wbił nóż w kawałek opornego materiału, ale gdy starał się przesunąć ostrze miarowo wzdłuż twardej krawędzi, ten omsknął się. Nie był przecież ostrzony od lat, bo babcia zabroniła go w ogóle dotykać. I odciął Śmo gruby kawałek skóry z kciuka. Ten krzyk w niebogłosy! Co się tu wyrabia? Zareagował Śmo z ulicy Diamentowej Góry. Synu, po co te krzyki żałosne i co ty tu w ogóle robisz? Skubiąc tym ogryzmolonym nożem korę dębową zupełnie bez nadzoru?
Chciałem tak jak ty umieć rzeźbić w korze. Tak jak ja? Dlaczego? To dość dziwaczny pomysł. Jeszcze nikt nie próbował mnie naśladować. Ty jesteś taki utalentowany, pięknie rzeźbisz i malujesz. Widziałem portret Śmo z ulicy Zamków na Piasku, który namalowałeś. To prawdziwe dzieło sztuki i tak niebywałe podobieństwo do oryginału. Też bym tak chciał. Ależ skąd, mój drogi? Więcej by z tego wynikło szkód niż pożytku. Zrodziłaby się konkurencja, zawiść, rywalizacja między nami. Co? Mniejsza z tym. Posłuchaj mnie. Opowiem ci o mojej życiowej filozofii. Może jest i prosta i nie powie ci nic ponadto, co już sam wiesz, ale ja według jej zasad żyję już ładnych parę lat i jestem zupełnie szczęśliwy. W naszym miasteczku żyje taka liczba śmo, że trudno ich wszystkich policzyć, a jednak wśród tak licznej grupy tylko ty wydajesz się mieć jakieś zmartwienie. A wiesz, dlaczego tak jest? Bo każdy z nich, z tych wszystkich śmo, zna swoje miejsce na ziemi i nie stara się na siłę szukać innego. To tylko przysporzyłoby im trosk i kłopotów. Wie doskonale, co umie robić najlepiej i robi to. Jeśli gotowanie klusek śląskich w sosie koperkowym sprawia komuś przyjemność, ten kupuje garnek i gotuje te kluski, a reszta cieszy się, że znalazł swoje powołanie i szczerze go w tym dopinguje. Zwłaszcza, że kluski są pyszne, takie ciepłe i miękkie. Jeśli ktoś, waląc młotkiem w kawałek blachy, odkryje, że na niczym innym nie upłynie mu życie przyjemniej i zdrowiej, jak na robieniu garnków, to robi je z zacięciem i zaraz sprzedaje kucharzowi, żeby mu się kluski udały, rozumiesz mnie? Chyba tak. Śmo, nie szukaj w sobie talentów innych ludzi. Nie płacz, że nie znajdziesz w sobie tego, co innym się słusznie należy, bo długo nad tym rozmyślali i pracowali w pocie czoła, by to w sobie rozbudzić. Zapewniam cię, że sam jesteś również uposażony w talenty, o których nie masz pojęcia. I dowiesz się o nich nie przez naśladownictwo, nie przez porównywanie się z innymi i wysłuchiwanie ich sądów o sobie. A jak? Przez co? W jaki sposób? Przez wsłuchanie się w to, co mówi ci serce. Wiem, to banał i wiele ludzi już to powiedziało przede mną, ale to prawda. Tylko przez refleksję nad własnymi potrzebami i pragnieniami dojdziesz do tego, co tak naprawdę chcesz w życiu osiągnąć.
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że chyba już troszeczkę odkryłem. Bo tak się przysłuchiwałem temu, co mówiłeś i zorientowałem się, że pamiętam wszystko co do słowa. I że tego nie zapomnę. I że słuchanie bardzo dobrze mi wychodzi. Może talent, który jest mi przeznaczony, to właśnie słuchanie? Brawo, Śmo, to wyśmienity pomysł! Odkryłeś pierwszy talent. A teraz zmykaj już do domu, bo babcia się zdenerwuje. I powiedz jej, że ten nieszczęsny paluch rozciąłeś sobie na kolcu róży, którą jej zaniesiesz. Tak zrobię. Dziękuję. Śmo wracał do domu w podskokach, nucąc ulubioną piosenkę. Może i nie miał wielkiego talentu muzycznego, ale kiedy tak śpiewał, czuł, że płuca mu się dotleniają i robi mu się weselej na duszy. I kiedy turysta z obcego kraju przeciął na ścieżce jego drogę i rzucił przez zęby, któż tak zawodzi, że uszy puchną? Nie przejął się tym zupełnie, co oznaczało, że słuchał również uważnie tego, co mówił Śmo z ulicy Koralikowej i że jego nowy talent wzrastał w siłę. Ale ponieważ zmęczył się trochę, przystanął na kamiennym mostku, gdzie Śmo z ulicy Bezwietrznej Pustyni rzucał kamienie w wodę tak, że ta rozpryskiwała się na wszystkie strony. Każda jej kropla przybierała kształt motyla lub ptaka. Było to piękne widowisko, a jednak Śmo spochmurniał. Co mi po tym słuchaniu? Kto się nim nacieszy tak, jak tą pełną wodnych refleksów fontanną? Więc kiedy doszedł wreszcie do domu, buzię miał wykrzywioną w smutku i żalu. Rękawy wielkiego szarego swetra wlokły się za nim, zbierając kurz z polnej drogi. Cóż to znowu, mały rozrabiako? Zapytała babcia, która domyśliła się już, kto gwizdnął nóż z kuchennej szuflady, ale nie chciała z tego robić niepotrzebnej awantury. Chyba mam talent, babciu. To wspaniale, ale w takim razie skąd ta smutna mina? Bo on jest taki mały i nieważny przy innych talentach. I wtedy babcia powiedziała coś tak ważnego i mądrego, że muszę to zapisać wytłuszczonym drukiem. Kochany Śmo, nie ma na calutkim świecie mniejszych i większych talentów, a każdy jeden talent nie jest mniej ważny niż drugi, albo trzeci, czy czwarty, a może enty?
Babcia miała czasem problem, żeby zacząć i skończyć złotą myśl równie mądrze. Widać, nie do tego miała talent i nie było jej z tego powodu wcale przykro. Wszystkie talenty są równie ważne, bo każdy talent to jedna ludzka tożsamość. Jedna ludzka, ogromna wartość. Zawsze znajdą się tacy, którzy akurat twojego talentu będą potrzebować najbardziej w danej chwili. I stanie się on dla nich bezcennym, największym skarbem.